Rozpoczynamy od wizyty w Karpaczu w stacji narciarskiej Winterpol. Sezon tu wystartował w Mikołajki. Z dnia na dzień warunki do uprawiania narciarstwa czy do jazdy na snowboardzie coraz lepsze. Obecnie na trasach od trzydziestu do sześćdziesięciu centymetrów śniegu białego puchu przybywa, bo przelotnie pada i cały czas pracują armatki. Czynne są dwie trasy. Najdłuższa ma tysiąc sto metrów. Wkrótce ma zostać otwarta trzecia. Działa podgrzewana sześcioosobowa kolej kanapowa, temperatura w okolicach minus pięciu stopni Celsjusza. Tę samą cyfrę pokazują termometry w Zieleńcu. Ośrodek w Winterpolu w tym miejscu także już działa na sto procent. Działa mierząca tysiąc metrów trasa przy kanapie sześcioosobowej. Stoki są dośnieżane, pada też przelotnie naturalny puch. Kolejne trasy zostaną oddane w weekend. Ośrodek w Zieleńcu pracuje od dziewiątej do dwudziestej drugiej, w Karpaczu od niedzieli do czwartku działa do dwudziestej, w weekend o dwie godziny dłużej. Na stokach obu ośrodków można jeździć, posiadając jeden karnet. Szczegóły na stronie w w w kropka winterpol kropka e u. Na miejsce zimowego wypoczynku polecamy nie tylko dolnośląskie ośrodki narciarskie w Winterpolu. Warto rozważyć też propozycję wyjazdu do Republiki Czeskiej. Tam przygotowano trasy nie tylko dla snowboardzistów czy narciarzy zjazdowych.
czterysta pięćdziesiąt kilometrów tras zjazdowych, a oczywiście są ludzie, którzy e, kochają biegówki, także to mamy trzy tysiące kilometrów takich tras. Powiem, że w każdym ośrodku się staramy, żeby byli i trasy zjazdowe, i trasy biegowe.
Co ciekawe, z większości tras w Czechach zlokalizowanych w różnych ośrodkach można korzystać za pomocą jednego karnetu. To jednak nie jedyne udogodnienie.
Kupuje sobie jeden skipas i może się poruszać w kilkoro ośrodkach narciarskich. W tym roku też jest nowość, na przykład we Szpindlerowie Młynie jest możliwe kupić sobie skipas przez internet, który wychodzi taniej. Oczywiście istnieje też Region Card, to jest czesko-polska karta zniżkowa, także osoba sobie wykupuje i na tej karcie ma ponad dwieście zniżek.
Warunki na czeskich nartostradach są bardzo dobre. W najbardziej popularnych ośrodkach warstwa śniegu przekracza pół metra. Także tu pracują armatki śnieżne, a stoki są doskonale wyratrakowane. Polecamy również zimowe kurorty Słowacji, choć z Dolnego Śląska do tego kraju nieco dalej. Warto spróbować uroków Słowacji i pięknie położonych ośrodków z doskonałą infrastrukturą. Z roku na rok Słowacy udoskonalają swoją bazę.
Do dyspozycji narciarzy będzie e, około sto pięćdziesiąt ośrodków narciarskich, ponad pięćset kilometrów tras e, narciarskich, e, które będą około pięćdziesiąt procent z tego sztucznie naśnieżanych.
Aura na Słowacji powoduje, że choć armatki pracują, wcale nie są niezbędne, bo od kilku tygodni w tym rejonie Europy jest już biało. Wszystkie największe ośrodki pracują. Polecamy szczególnie wyprawę w jedno miejsce. Nowoczesne i doskonałe zarówno dla doświadczonych, jak i początkujących narciarzy czy snowboardzistów.
W tym roku czeka na narciarzy W ośrodku narciarskim Jasna, Niskie Tatry, gigantyczna nowość. Nowa kolejka Funitel, dwudziestoosobowa, powieszona na dwóch linach, która wywiezie narciarzy aż na sam szczyt Chopoka na wysokość dwa tysiące metrów. Z drugiej strony północnego stoku Chopoka będzie kursować piętnastoosobowa gondola. Do tego taki wagonik specjalny twinliner, który będzie się poruszać po szynach. Razem w Jasnej mamy czterdzieści pięć kilometrów tras, z tego dziewięćdziesiąt procent jest sztucznie naśnieżanych. W ogóle, jeżeli chodzi o inwestycje, to w tym roku do narciarstwa zainwestujemy ponad pięćdziesiąt milionów euro.
Na koniec warto powiedzieć o warunkach panujących na stokach Słowacji. W niektórych ośrodkach jest już ponad metr śniegu na nartostradach. Sezon zimowy wystartował z kopyta zarówno za naszymi południowymi granicami, jak i w Polsce.